Właśnie znalazłem dowód na oszukiwanie nas przez wszystkie państwa świata. Cholera, możecie to zobaczyć, musicie to zobaczyć. Widzicie ten wiatrak? Kręci się, nie? A jakim cudem się kręci, skoro nie ma żadnego wiatru? Ha? Oj! Cholera. Pewnie zastanawiacie się, jaki by miał być powód takiego kłamstwa. Otóż na pewno chcą, mówiąc chcą, mam na myśli, wiecie kogo, masoni, Żydzi i tym podobne. Oni chcą zabrać nam węgiel. Oni napędzają to elektrycznie, żeby to się kręciło, że niby taka ściema. Zapomnieli wyłączyć teraz, bo jest koronawirus i nikt nie pracuje. I zapomniał wyłączyć, jak wyszedł z roboty. I się teraz kręci, jak sam z siebie. A węgla nie ma. Rosja się dorabia i wykupi Polskę. Nie powinienem tego mówić na głos. Shit.
Aha, trzy osoby. No ładnie.
Zobaczcie, jaki ładny widok. Kurde, nie widać przez telefon. Musicie uwierzyć mi na słowo, jest ładny. I jeśli macie możliwość, macie las koło siebie i jakoś nigdy nie korzystaliście z takiej okazji do po prostu normalnego spaceru samemu i z dala od innych osób, to polecam taką aktywność na ten czas kwarantanny. Jest zajebiście. Powiem wam. Bawię się w szpiega.
Co to za spotkanko towarzyskie? Aha. Są tam trzy osoby, widzę to. Wy nie widzicie, bo są za krzakiem, za tym drzewem po lewej. Ale są... O, i pies. Czy pies się liczy jako osoba? No to jest pytanie.